Siemanko, cześć, witajcie w kolejnym vlogu.
Siema internety.
Jak możecie zauważyć, brat nie będzie się dzisiaj pokazywał. No, z tego względu, że cały jest brudny. Nie ma się co dziwić, człowiek pracuje i człowiek przed chwilą tak samo skończył pracę dokładnie przy tym sprzęcie. Jakim jest, co?
Yy, można powiedzieć, z tego co widać po napisach, Super Ursus dziewięćset trzydzieści cztery.
<laughs> Ale czy on jest taki super?
No nie tak jest? Nie wiem. Yy, pamiętacie yy, z zakupu może, no, z prezentacji, yy, jak ten ciągnik wygląda wcześniej. Może brat tu wrzuci fotkę albo odeślę do filmiku yy, z nowego nabytku. Yy,
Tak, oczywiście jak ktoś chce zobaczyć, jak on dokładnie wyglądał, kiedy go przyprowadziliśmy, ile się zmieniło, co się tak dokładnie zmieniło w tym ciągniku, to zapraszam do linku poniżej, który będzie przypięty w komentarzu. Tam będzie pokaz filmu z nowego nabytku, kiedy ten ciągnik został zakupiony. E, oczywiście nie nagrywaliśmy za dużo z tego, co przy nim było robione, no bo wiadomo, e, nie dało się. Czas, czas po prostu mnie gonił, strasznie mnie gonił. E, brat oczywiście ma swoje prace, swoją gospodarkę. Ja oczywiście tutaj po pracach zajmowałem się tym oto ciągnikiem. Jak tutaj też wspominaliśmy, ciągnik należy tylko i wyłącznie prawowitym właścicielem jestem ja. Tak, bracie?
no oczywiście, a co tu za zagdybanie, czy tak jest, czy inaczej. Yy, tego nie będziemy rozkminiać, to są sprawy rodzinne. Najwyżej wyjaśnimy to po filmie. Nie będziemy tu cudować, kombinować, bo albo, albo baseballu.
Przy flaszce wódki, wódki, nie?
Kto złapie grubszego kija?
<laughs> Tak też można, oczywiście.
<laughs>
Więc sobie tu nie będziemy za bardzo na ten temat rozgadywać.
Tak, yy, co ja mogę powiedzieć? No, yy, jakby to powiedzieć, pierwszą rzeczą, jaką najważniejszą, jaką była robiona, to oczywiście remont silnika. Jak wspominane było w jednym z vlogów, w którym był już silnik złożony, to, to tak jak mówiliśmy, tam było już całkowicie kompletny remont głowicy, tuleje, tłoki, oczywiście te zestawy naprawcze, korbowody, no wszystko to, co trzeba było, było nowe panewki, wszystko, co trzeba było wymienić, o, końcówki wtrysków tak samo. Pompa została przejrzana, ale pompa jeszcze jest w miarę, no po co się pchać w, w duże koszty, jednak remont pompy paliwowej też trochę kosztuje, ale pompa okazała się git. I cóż, zapaliliśmy go, docierał się trochę, chodził trochę w transporcie, nawet w przyczepie była taka okazja, w tej niebieskiej naszej czterotonówce.
Tak, i teraz też tak samo po nagrywaniu, po prezentacji, którą właśnie dzisiaj pokażemy wam, jak się zmienił ten ciągnik, e, też jest kolejna już praca dla niego przewidziana.
Tak, yy, także ciągnik na dotarciu, ale ciągnik yy, no, ma swoją pracę i musi coś robić. Może nie ciężkie roboty, ale lżejsze, czyli yy, transport, czyli przyczepa. No i oczywiście tutaj są zapięte wały. Wał, jeden. <laughs> Wał, walec, jak to zwał, tak zwał. Walec, wał. Yy, I tak, yy, oczywiście Pomalowaliśmy tutaj, no w sumie brat malował, ale to on opowie o tym, co tu się jeszcze, gdzie, co i jak.
Tak, przerwę chwil, na chwilkę bratu i powiem tak. Maska została, oczywiście tak, klapeczka została dołożona, bo nie było, była ona zniszczona, została po prostu zrobiona, założona tak, jak powinna być, należy. E, teraz ładnie wygląda, widać, że faktycznie tak jak powinna być w oryginale. E, maska tak samo jak i błotniki, czy też tutaj przód, e, poszła po prostu tak naprawdę polerka, co widać, co się naprawdę świeci z dala, możecie za...
Już jest ukurzony, no bo wiadomo, pracuje.
Tak, bo jest po pierwszych pracach polowych, także naprawdę to wyszło świetnie, co widzicie.
Ale o, może, może brat y, też y, wrzucić na koniec jakieś zdjęcie, albo na początek zdjęcie będzie może w tym, na, na filmiku, jak będzie ten, y, włączyć, jak jest on był po prostu wymalowany i wiesz, jeszcze nie ukurzony był, stał sobie.
Mhm.
Może masz takie zdjęcie, to na miniaturce, no tak, no, ja, ja no.
Yy, tak, znaczy to będzie na zdjęcie na miniaturce. Tak, to już będzie na miniaturce. Co do tego jeszcze, widzicie, maska się zmieniła ze względu na to, że doszły nowe napisy. Całkiem inne napisy niż mają typowe Ursusy. Zostały napisy spod wersji tak naprawdę Ursusa Fin. No bo to mi się podobało. Zamiast Fin został zmieniony na Super i zostały...
Oczywiście naklejki na zamówienie.
Naklejki zostały zrobione na zamówienie, czyli dziewięćset trzydzieści cztery, tak jak wszystko było w wersji e, fińskiej. Czyli naprawdę maska została kompletnie odświeżona, fajnie to wszystko wygląda. Chcieliśmy ją zostawić w jak najbardziej oryginalnym e, stylu, czyli oryginalne malowanie, oryginalne lekkie zadrapania, nie poprawiać, nie niszczyć, ma być w oryginale.
Tak, co zostało poprawione, to jedynie ten korpus.
Tak. I tak samo te os osłony, widzicie, zostały one pomalowane, gdzieś już są przybrudzone, dlatego też tego nie widać. Oczywiście tutaj poszła e, farba czarny połysk, gdyż kratki miały być w czarnym połysku. Cały tutaj, jak widzicie, silnik i też inne podzespoły e, zostały pomalowane na czarny mat. Co mi się wydaje, że bardziej to lepiej wygląda niż połysk, ze względu na to, że się mniej świeci i po prostu jak jest na przykład jakiś wyciek czy cokolwiek, widać, że ten czarny, przypuśćmy czarny olej czy tam jakiś, no widać to na nim.
Tak.
Ale co do tego, do tych wycieków, ciągnik nie ma najmniejszego wycieku nigdzie. Nie ma nic, zostało wszystko poprawione. Wszystkie wycieki jakiekolwiek były, co nawet można powiedzieć, że nie były, ale wiadomo gdzie się zdarzy, zostały po prostu zlikwidowane, wszystko zostało poprawione, jak został zakupiony. Do samego przodu zostały dołożone, jak widzicie, obciążniki. Co... Yy...
No i pomalowane, no bo oczywiście tam była wszystko kość słoniowa, tak, i pomalowane jest względem felg, felgi też na biało.
Tak.
Brat tak chciał.
Jak? Mówisz, że jak? Pomalowane?
Na biało, nie jest biało.
Na biało, no. Mi się już myśli ta kość słoniowa.
Kość słoń, bo była kość słoniowa i felgi i obciążniki, więc dołożyliśmy tutaj do przodu jeszcze do zaczepu obciążniki dodatkowe cztery i Wszystko wymalowane do, pod felgi.
Tak. Tak. Tak,
Nawet się to komponuje fajnie z napisem, no nie?
tak, gdyż napis jest biały.
Yy, biało-czarny.
Też mi o to właśnie chodziło podczas zamawiania napisu, że po prostu musi być napis czarno z białym, żeby się to komponowało również z ciągnikiem. Co do samych tutaj właśnie obciążników. Oryginalnie były tylko założone tutaj, jak go przyprowadziliśmy te na dole.
Pod spodem, tak.
Tak, dołożyliśmy, zakręciliśmy właśnie te górne, mieliśmy śruby, wszystko właśnie dostaliśmy do tego ciągnika i zostało to założone. Co jeszcze do napisu, bo ktoś powie, że tak, tu są naklejki, a tutaj ten napis jest tak zrobiony trochę szpetnie, że nie został poprawiony, a nic zostawiono oryginalnie. E, są naklejki zamówione, oryginalny napis taki, jaki powinien tutaj być. Tego nie chcę zmieniać. Ten przód zostaje tak jak jest, to tylko boczne.
Bo chcieliśmy wstawić inny napis, z czego brat tam pokaże na błotnikach, jakie są fajne napisy, ale był za długi, za szeroki i nie zmieścił się.
Tak, i nie zakrywał po prostu tego. Ten napis, yy, raczej będzie zostanie naklejony napis na napis. Wiem, że troszeczkę głupio to zostanie zrobione. Zaraz mnie ktoś tu zhejtuje, ale niestety jest tak przyklejony dobrze, że
No po co tutaj coś jakąś robić nagrzewnicą czy czymś, no potem lakier się stopi i to potem nieładnie wygląda.
właśnie nie chcemy tutaj za bardzo niszczyć tego, ze względu, że napis będzie taki mały. Co do samego przodu, e, tutaj wszystkie wycieki, no, no zobaczycie sami, zresztą widać, nie ma nic, żadnego wycieku, nic. Yy...
Jedynym wyciekiem to jest smar na razie, bo jest wysmarowany przodek, tam widać nawet coś tam się...
Tak. E, zostały zmienione oczywiście te przeguby. Przeguby zostały dane e, nowe, po jednej i po drugiej stronie, co widać. E, opony jak na, na obecną chwilę zostały takie, jakie są, mm, z powodu na to, że to wszystko generuje tak naprawdę na obecną chwilę koszty, a stan bieżnika opon, no to, no to sami zobaczcie, bo naprawdę...
Tak, tak. Yy... pięćdziesiąt procent tak liczmy. Albo i więcej nawet jeszcze jest.
Yy,
No też nie, nie było, było takiego no, zamiaru, żeby je na razie wymieniać, no bo, no bo wszystko koszty. Yy, <clears throat> jakby to powiedzieć, duże zamówienie już poszło wtedy do Zenoxa, do, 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 do całego silnika, więc tutaj oczywiście dzięki, wielkie podziękowania do sklepu za szybkie dostarczenie części.
tak, oczywiście
Jedynym, co nie było szybkie dostarczone, to mechanik, no bo <laughs> nie.
<laughs> mechanik nie dał się, także jakby ktoś tutaj chciał, to tu kod rabatowy AgroMaxxx, zapraszam, stukajcie i e, kupujcie w sklepie Zenox. E, co do samego jeszcze przodu. E, przód został lekko poprawiony, nie ma już żadnych e, luzów, wszystko w miarę ok
Jest.
jest zrobione. E,
I przejdźmy teraz do czego? No bo tak, olej, no jeszcze wspomnę do tego olej.
no.
Olej Turdus do silnika poszedł nowy i do skrzyni oczywiście też i filtry, i olej Hipol. Yy, na razie tutaj wszystko współpracuje dobrze, bo testowaliśmy go trochę na rozgrzanym silniku i skrzyni, czyli czy tam te przyspieszenie i zwolnienie, czy nadal działa tak jak my po zakupie, a jednak wszystko jest ok.
Tak.
Wajek też chodzi.
Przedni napęd ciągnie, rwie jak, jak Sasza.
Napęd, o! Tak, ale jak Sasza, ale to nie o to chodzi.
No.
Yy, co ja chcę wspomnieć, no bo tak wtrącam się, a nie powinienem.
Mhm. No.
Yy, tutaj jest blokada przedniego mostu, tak jak wiecie, że po dziewięćdziesiątym roku w tych nowszych modelach już to było.
Mhm.
I tutaj jeszcze jest in, inaczej niż w naszym Z T S-ie, jest w, załączany ogólnie napęd na elektrozawór, więc yy, wyciągasz przycisk tam, czy włączasz, naciskasz w kabince i już masz przedni napęd załączany. Nie tak jak u mnie jest na linkę jeszcze, to już jest na, na elektrozawór, więc to jest duża wygoda w kabinie. Yy, yy, fajna sprawa, to działa oczywiście. No i potem naciśniemy napęd na cztery koła, ten, tę dźwigienkę tam, no to oczywiście drugi elektrozawór i idzie na kostkę, na kostkę i, i, i blokada.
I załącza się blokada na cztery koła.
Yy, I troszeczkę ogarnięte jest w, w kabinie, ale chodzi jeszcze o te napisy, właśnie co chcieliśmy naprzód dać. No, fajny napisik, ale poszedł tutaj.
No, takim, t-, tak, dwa po dwóch stronach, fajnie to wygląda.
Dwa takie mamy.
I co, jeszcze zwrócę się tutaj może do tego, do schodków. Schodki, jak widzicie, zostały też wyprostowane, zostały zrobione.
Może nie idealnie, ale co się dało, to my zrobili.
Eee, tak, ciągnik tak naprawdę będzie pracował, nie będzie stał i nie będzie świecił tak naprawdę przed domem na pokazówkę, tylko on został zrobiony po to, żeby pracował w polu. Więc wiadomo, co większe mankamenty zostały usunięte, żeby to wszystko w miarę jakoś wyglądało z daleka oczywiście, bo z bliska wiadomo, każdy się dopatrzy, jaki to jest problem. Eee, kabina została teoretycznie odświeżona, piękna e, czerń, tutaj już został zastosowany czarny połysk, e, fajnie to wygląda, błotniki też zostały po części odświeżone, e, super to wygląda i na obecną chwilę tak to zostaje. Co przyniesie czas?
Yy, zobaczymy.
No to zobaczymy.
Yy, ja jeszcze yy, coś powiem, bo yy, tutaj był po prostu remont silnika i remont wizualny, yy, tylko do pracy w polu.
No.
Yy, to nie był, to nie był ten, jakby to powiedzieć, yy, jak to się nazywa całe, całe to rozebranie na części, ten, jak to niektórzy robili, yy, odrestaurowanie, tak? Całego ciągnika.
No, restauration, czyli całe od samego początku do...
No, no właśnie, do końca. My tego nie robimy, no przecież nie będziemy robić yy, tego i robić to lat, lat dwa czy trzy i, i zajmować miejsce w garażu i co chwila wolna przychodzić, a może wypiaskuję to, a może wymaluję to, a może to, tamto, yy, może mechanik przyjedzie jutro albo za tydzień. Nie, po prostu to, co było zepsute, zrobione jest, yy, odświeżony lakier, troszeczkę pomalowany tam, gdzie drażniło bardzo oko. W kabince też troszeczkę jest ogarnięte, może nie jest wszystko idealnie tak, jak byśmy chcieli, ale dla nas wystarczy. Myślę, że, że będziemy zadowoleni. Jeszcze tam parę takich drobiazgów jest domówione w sklepie,
Tak, bo żeby ktoś nie myślał, że na tym zakończyliśmy tak naprawdę tutaj.
w sklepie Zenox, no bo, no bo nie, nie wszystko. A o, inaczej. Jak po, po skręceniu całości, a jeszcze byśmy jakieś tutaj, jakiś odblask, jeszcze jakieś coś, jakiś przycisk, jakieś coś wymienili.
Tak, albo coś jeszcze wyjdzie w praniu tak naprawdę i to też trzeba będzie zmienić i zrobić.
Tak.
No nie, teraz ci mogę chyba już przerwać, prawda?
Mów, mów, mów.
Teraz ja będę dalej mówił, kontynuował. Co jeszcze do całego tutaj korpusu silnika? Wiadomo, że wszędzie są jakieś kabelki, jakieś po prostu Kable do świateł, kable do różnych rzeczy popodpinane. Nie wszystko to było tak jak należy. Zostało to wszystko poprawione, cała instalacja została przeze mnie i przez, przez brata poprawiona, więc wszystko teraz powinno działać jak należy.
Bo tam niektóre czujniki, kontrolki nie chodziły w, w tablicy, więc patrzyliśmy, gdzie tam coś, jakiś czujnik jest, tu gdzie nie ma kabelka, bo odłączony jest.
Tak. Tak.
No, no to coś tam się e, e, po malowaniu już nawet wyszło, a że tutaj jest odłączone, tam odłączone, co od czego. E, więc wszystko zostało ogarnięte, jakieś tam wszystko, no to co się, to co się udało zrobić, nie będę tutaj nowe instalacje zamawiał, no bo wszystko na razie chodzi te, no wszystko, no najważniejsze.
Tak, a pamiętajcie, że, że nowa instalacja jest gorsza niż stara.
Tak.
Więc nie będziemy.
Yy, ja już wypowiadałem się na ten temat.
Felgi odświeżone, jak widzicie, biały połysk. Świetnie to wygląda. Ciągnik dostał takiej kompozycji, że no naprawdę z daleka to aż po prostu oczy się świecą.
No ale o, co powiesz, no nie, nie zdejmowaliśmy opon, tak by powiedział, o trzeba zdjąć opony, co to.
Ale koła, koła wszystkie cztery zostały zdjęte do malowania, przygotowane i od razu mówię, yy, wszystko było malowane tak, jak powinno być.
Tak, ale opony, ale opony nie robiliśmy.
Podkład, farba pistoletem, wszystko było robione, wszystko było czyszczone.
No i wszystko, no i utwardzaczem do farby musi być, bo to wszystko by odleciało po jakimś.
Utwardzaczem. Nie na, tak, tam niektórzy w komentarzach mogą zaraz się wypowiadać, że ona byle jakby jak. Wszystko zostało osłonięte tak, żeby nigdzie nic nie pobrudzić, nigdzie nic nie zrobić.
Chociaż, chociaż zawsze jakaś tam kropka wpada.
Gdzieś musi być, bo poprawki, poprawki muszą być.
Ale to nic, to się nie... To przez to opona nie zgnije.
Ale oczywiście wiadomo, komuś to przeszkadza, że my się zawsze na vlogach tłumaczymy, ale musimy, po prostu musimy, bo komentarze jedzą ludzi. Ludzie zjedzą drugiego człowieka, bo nie da się inaczej. Trzeba być wytłumaczyć, bo ktoś
Nie, inaczej, jak, nie wytłum- jak się od razu nie wytłumaczy, to zaraz potem jest problem, głupie jakieś pisania.
to... Tak.
E, ja w to nie wnikam, ale to tam.
E, możecie zobaczyć, szyba została e, troszeczkę podniesiona wyżej, siłowniki zostały troszeczkę inne. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Widok teraz z kabiny jest nieziemski. Super. Co do tyłu, widzieliście już, błotniki były poprawione. Jeszcze dostaną tutaj parę rzeczy, od razu nie będę mówił, ale będzie to wszystko zrobione. Co do samego tyłu. E, zrobiliśmy przed chwilą e, podnośnik, bo też miał swoje mankamenty.
Czy nie, tam to już w środku było ok, już jest zamalowane.
Tak.
Chodzi tu jeszcze głównie chodziło o ten siłownik. Myśleliśmy, że wszystko już jest git.
Brat ma już, ma, tak, ma już to z poprzednim, znaczy poprzednim, z naszym ciągnikiem, z jego ciągnikiem, Z T S-em.
Z T S-em.
To był główny twój problem w tym ciągniku.
No.
Ale mimo wszystko powymieniałeś tak samo jak tutaj zostały wymienione te rzeczy, które...
No, wszystko tuleja, to, to wszystko co trzeba.
Tak.
Jak się leci, to już za koleją. No i podnosiliśmy i jeszcze coś nie tak było. Mówię, kurde, coś, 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 coś tu za słabo.
Coś za słabo, co nie?
I mówię, a rozbierzmy ten, ten siłownik wspomagający. I okazało się, że już był wytarty ten główny, ten simmering. Nie, tak można tak powiedzieć, to simmering. Ten uszczelniacz główny, co jest na, na samym dole tego siłownika, co on odpowiada za to, żeby olej nie przeciekał do góry w, w pustą przestrzeń. Więc I tak wymieniliśmy calutki komplet, ale on był najbardziej zużyty i właśnie my go złożyli, trochę tam odrapany jest z tej farby tej nowej, no ale no trzeba to jakoś rozebrać, to nie jest takie proste, to nie jest, że odkręcisz jedną śrubkę, wyle-, wyleci, tam jest to na tym drucie zabezpieczającym, wszystko się trzeba pomordować, w imadle trzymać ten y, siłownik. No i teraz kurczę, jak y, złożyliśmy właśnie przed chwilą, dosłownie minutkę, dwie minutki temu, pięć, może dziesięć, nie wiem jak ile ten filmik idzie, już piętnaście, no to dwadzieścia minut temu my to zrobiliśmy, yy, zrobiliśmy my to i, i teraz sobie podnosi i opuszcza, tak jak powinien.
Już ma prawie... No, ten wał yy, nie jest lekki, bo jest dość ciężki, bo jak widzicie, jego konstrukcja może wygląda lekko, ale sam wał, same pierścienie są po prostu masywne, także
Wał nie jest letki, aż tak chyba one, bo zostały zalane betonem w środku jeszcze, yy, bo, bo naprawdę robią robotę.
tak, bo no, sześćdziesiątka latała na dwóch kołach z nimi.
No i tak, więc do tego będzie fajnie se chodził ten na spokojnie, będzie, będzie,
<laughs> Przy dalszym tak naprawdę takim docieraniu, na razie zaczynamy od tych najlżejszych prac. Czyli wiadomo, ciągnik na, na postoju się dotarł, poszły te, te godziny, kiedy on musiał na spokojnie sobie pochodzić.
a najlepiej się dociera jak, jak idzie w pracę.
Później poszedł do transportu, do przyczepy, leciutka praca, żeby sobie pojeździł.
Tak?
Jeździł też na pusto, od razu podkreślam. I teraz zaczynamy najlżejsze prace polowe, czyli jakieś tam ciągnięcie maszyn, jakieś tam po prostu takie lekkie prace, a później oczywiście, mm, tak, później może gdzieś trafić do orki, ale raczej <laughs> nie u nas.
No, wał jest najlepszym. Nie, nie, do orki, nie.
No.
Póki będziemy go mieli, to raczej do takich lekkich prac. Jak kiedyś się zastanowimy i będziemy znowu wymieniać flotę, no to, no to już, no, no to pomyślimy, ale to nowy właściciel to będzie sobie robił co chciał.
To pomyślimy.
I o ile się znajdzie jeszcze taki chętny na te wszystkie nasze stare traktory.
E... <laughs>
Ale oczywiście nie brakuje takich, co każdy, jeden marzy o zagranicznym, nowszym, jeden marzy o starym polskim. My też takie marzenia przechodziliśmy. Także dla, dla każdego coś dobrego.
Wszystko od młodego się zaczyna.
Jeden jeździ Mercem, drugi jeździ Sejtkiem i też dobrze jest.
Volkswagenem.
Volkswagen, samochodem dla ludu.
<laughs> Albo Kaudicą.
Tak.
E, słuchajcie, co do tego.
<laughs>
E, tu oczywiście, jak pamiętacie, to zostało wymienione, są nowe, także wszystko pasuje, dziury nie są powycierane, nie są poniszczone, fajnie wszystko jest. E, zaczep został dołożony dolny, super prezentuje się, bo jest tak, aby można powiedzieć, troszeczkę e, ruchomy, także cały czas balansuje e, na krawędzi, czyli tak powinien być.
Na krawędzi.
Mm.
No i jeszcze mamy nowy górny zaczep, jest odpięty.
Tak, odpięty jest, bo jeszcze nie był zakładany, bo wiadomo, tutaj do maszyny musi być po prostu e, odpięty.
Tak.
Co do samego tutaj tyłu, no to raczej już nie mamy żadnych zastrzeżeń, został pomalowany, wszystko zostało oczyszczone, jak widzicie. I co? No ciągnik jest przygotowany.
No i zostało ukurzone, no nie, zostało ukurzone, więc...
Tak, ukurzony. Ciągnik został przygotowany w pole. Dobra, może przechodzimy dalej. Mm, tak on się prezentuje.
Halogeny oczywiście, wszystkie światła są sprawne, więc żeby tutaj nikt mi też nie zarzucał. Wszystko zostało tutaj poprawione, zrobione tak jak należy się. I siłowniki oczywiście też no, nowe dostał ciągnik, żeby wszystkie drzwi się trzymały i otwierały. No tutaj raczej już wam nic nie będę mówił, bo sami jak widzicie, tak, to już zresztą też było.
No co, błotniki plastikowe są założone, tu wszystko jest ok.
No i tak wiecie, oleje, filtry, no to to wszystko, wszystko zostało powyczyszczone, porobione. E, może do samej kabiny.
No i śro...
E, no bo tak, e, kabina. W środku, a, no i jeszcze ten napis, bo zapomnieliśmy wspomnieć. Została odświeżona tyle, na ile mogliśmy po prostu. E, udało nam się to zrobić.
No to wykładzinkę jedynie kupiliśmy, docięliśmy.
Tak, e, różne tam jeszcze takie gumy zostały os- osłonowe, żeby to w miarę też ładnie wyglądało. E, wiadomo.
Jeszcze są nieprzemocowane, tamte można przemocować nawet, ale...
Mm, tak, można by tu było też podocinać jakieś kawałki blachy, żeby to poprzykręcać, porobić to tak, jak powinno być oryginalnie. Na obecną chwilę się tym nie zajmujemy, gdyż ciągnik musi iść w prace polowe.
No i trochę osunęliśmy tylko tym, tą gumą, tą wykładzinką osunęliśmy troszeczkę ten pulpit tutaj, no bo, no bo to trochę drażniło to wszystko takie kurcze na wierzchu, nawet można by nogą trącić i wyrwać gdzieś tam coś z instalacji, jakiś kabel.
Tak. Yy...
A tak to tak troszeczkę poprzykręcałem to. Tak jeszcze mamy, jeszcze nie dokręciłem do końca, bo, bo tutaj można, tutaj trzeba pasuje jeszcze o tak to zrobić, a są tutaj dziury na to, czy tak, i też trzeba to podkręcić troszeczkę, żeby to było lepiej.
Sorry, że ci przerwę, ale agresor przyszedł. Bobik!
Dobra, zostaw go.
<laughs> Coś taki wesoły. Agresor.
No i co, a reszta wszystko jest tak jak powinno być, jest ok. No z tyłu też wykładzinka nowa, na metry kupiona. No i tyle, resztę tych plastików, plastików nie dostaniemy. Można by się starać tam robić jakieś tam wyklejki z tego, z jakieś tam tworzywa, cudować. No ale to już trzeba się bawić, trzeba mieć jakąś wizję, fantazję.
Na obecną chwilę zostawiamy tak jak jest. Ciągnik porobi, porobi trochę w pracach, przyjdzie znowu e, jakiś czas, kiedy będziemy mogli to po prostu robić, to zaczniemy to robić i zaczniemy to tak naprawdę ogarnąć.
Może coś wtedy ogarniemy.
I co? No i raczej no to tyle. Tak wygląda kabina w środku. Została trochę poczyszczona, lekko odświeżona też. E, do, do samego ogrzewania, do samych nawiewów e, chodzą, jest, są sprawne szyberdach, też siłowniki jak na razie widzę, początkowo siłowniczki coś, coś nawalały, a teraz już trzymają tak jak powinny być.
No bo to było nieotwierane chyba dłuższy czas.
Tak, może otwierane nie było i dlatego takie zastane. I co no, no ciągnik jest w pełnej okazałości. Tak, teraz się ładnie prezentuje. Oczywiście zalany paliwem, <laughs> gotowy do pracy.
Do pracy, no. Musi, musi pracować, musi coś robić, musi, jak pracuje, no to coś się zwraca, a tak to jak nie pracuje, to się nic nie zwraca. A że będzie pracował u mnie na gospodarstwie, no a gdzie ma pracować indziej? No yy, przecież nie u brata w firmie. <laughs>
<laughs> I lepiej, żeby tam nie pracował.
Ale to ten ciągnik jest jego marzeniem, chciał mieć taki ciągnik.
Powiem tak, na moje...
Na początku chciałem mieć inny, ale potem jak zobaczyło się tego, to jednak, o, je, jednak jest, jest ten ciągnik fajny.
Tak, początki tak naprawdę z, z tymi ciągnikami są tak, że zawsze całe życie podobał mi się Z T S, no bo kabina jest prosta, jest ładna, w środku jest super wykończony, no i ten ciągnik tak naprawdę moim zdaniem jest dopracowany. E, nigdy mi się nie podobał Ursus szesnaście trzydzieści cztery, ani tego typu pochodne, może te mniejsze bardziej się podobały, ale szesnastki w ogóle ta kabina, ten, to tak w ogóle jakoś mi to nie pasowało. E, ale w koniec końców, jak człowiek e, zakupił ten ciągnik, go zobaczył pierwszy raz, no to takie wow, e, kabina jest przestronniejsza, bo jest wysoka, wszystko, cała widoczność jest no mega, jest po prostu e, pootwierane drzwi, szyby, wszystko i naprawdę w tym ciągniku jest mega komfort. Siedzenie też jest w miarę ok, wszystko jest e, blisko, wszystko jest dobrze zrobione, dopasowane pod człowieka. No i jak wszystko chodzi, no to człowiek po prostu się cieszy.
Tak, to ino szkoda tych plastików, że nie ma.
Tak, szkoda tego, bo to naprawdę dla oka troszeczkę, no nie jest tak.
To by kupił nowe, może to nie, nie byłby majątek na te czasy, ale kupiłby, żeby to kupił, to by to by na środku ładnie wyglądało, ale poza tym ee, jazda z tym ciągnikiem to nie jest jazda dziewięćset czternaście, ani nie.
Ale żeby to jeszcze kupił nowe. No. O nie, nie ma co porównywać.
No, bo to są, to jest yy, oczywiście kolejna odsłona C trzysta osiemdziesiąt pięć A.
Tylko troszeczkę poprawione.
Czwarta, tak? Czwarta odsłona, bo tak, C trzysta osiemdziesiąt pięć A pierwsza, potem jest dziewięćset cztery, potem dziewięćset czternaście i dziewięćset trzydzieści cztery. To jest czwarta odsłona. Czwarta generacja tych ciągników.
No, nie licząc jeszcze prototypów, nie licząc jeszcze tego pierwszego prototypu też, co wyszło, bo już...
Bo potem jeszcze było, były jeszcze, były jeszcze dziewięćset czterdzieści cztery, były.
Co?
Czy dziewięćset czterdzieści cztery były?
Tak, dziewięćset czterdzieści cztery, e, były również oczywiście ciągniki dziewięćset pięćdziesiąt chyba, nie, nie, nie dziewięćset, tylko już tam było dziesięć pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery prototypy.
dziewięćset pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt cztery, no. Te prototypy, no.
Pierwszym też prototypem tego ciągnika był chyba Ursus C trzysta siedemdziesiąt pięć, czyli to był już pierwszy, pierwszy prototyp osiemdziesiątki.
Aha, no, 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 no.
E, były również C trzysta chyba osiemdziesiątki jakoś tak, tak samo prototyp, gdzie po prostu, e, ciągnik dostał główny przedni W O M. Pierwsze ciągniki miały przedni W O M, co widziałem na zdjęciach. Fajnie to wyglądało. Oczywiście nie miały tu za nic, ale miały wyprowadzone przedni W O M. Światła mają całkiem inne, osłonowe.
Także to już jest, to już jest to właśnie kolejna właśnie odsłona.
E, tak.
Lata dziewięćdziesiąte, początek, jakby to produkowali później jeszcze dłużej, dłużej i modernizowali to faktycznie jakiś rewers hydrauliczny do tego, jakoś yy, drugi półbieg.
Tak, gdyby to było bardziej ulepszane też, to, to
To, to by to w dwutysięcznych latach te wszystkie ciągniki i szesnastki, i dwunastki, i dziewięćsetki, po prostu miały większe branie. Jakby one już na początku lat dwutysięcznych były, jakby, jakby już w plastikowych maskach i kabinkach tych fajnych, to y, z rewersem jakby były, to no po prostu było mega. No i dodany jeszcze jeden półbieg i co tu więcej chcieć. A tak to no to się tak porobiło, jak się porobiło. Yy, poszły linie w tę stronę, co trzeba, no ale to decyzja Ursusa.
Ja...
Teraz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, no to każdy, każdy to, tego Ursusa to porównuje do jakichś Chińczyków, Japończyków, nie, Japończyków to było dobrze, do Chińczyków i, i innych takich tego typu, no nie ciągniczków, co to, no wiadomo, ulepioków.
A ja jeszcze tutaj się, tak, ulepioków, wtrącę się jeszcze na chwilę bratu, bo tak, wiadomo, dziewięćset trzydzieści cztery, tutaj brat porównał do dziewięćset czternaście, ale ma też ten swój, ten ciągnik ma e, jeden mankament. Czym są schodki? Moim zdaniem schodki fajne, ale e, ze skrzynkami to jest za nisko. Wystarczyłyby jedne schodki, gdzie mogły być troszeczkę usadzone wyżej, bo jest problem e, z tym, że no, jak się ciągnik utopi, zakopie, niestety schodki dostają po tyłku. My takiego problemu nie mieliśmy jeszcze, ale po zdjęciach niektórych osób, które
Tak, tak. Ja, ja bym tutaj po prostu z, y, zrobił, jak mam w New Hollandzie, jeden akumulator, dwunastkę, dać z przodu, jak to robili w Perkinsach już y, w dziewięćdziesiątym chyba którymś tam roku, co y, sześćdziesiątkę robili na Perkinsie, ostatnie wydania już był akumulator z przodu, y, jeden i koniec.
z przodu,
I tak samo tutaj instalacja na dwanaście, wszystko na dwanaście, powinno być żadnych pierdół. A tak to, a tak to no jest jak jest, no i, no i to jest ten mankament i tak samo ten mankament mamy w Renówce, żeby coś się tam dostać gdzieś do boku też musimy te schodki, kurde.
no i tak, to jest no najgorsze, bo oczywiście mamy po drugiej stronie wymienne filtry od skrzyni.
No jest problem się tam dostać.
Jest problem, bo trzeba to wszystko odkręcać, ściągać. Jeszcze tutaj dodam tak, na przedłużenie jeszcze tak chwilkę tego filmiku, bo brat się też spieszy, ale oczywiście pomogę mu tutaj, więc damy sobie we dwoje radę. Chciałbym jeszcze podkreślić tą szybką skrzynię w tym ciągniku. Po remoncie silnika, bo silnik został wyremontowany, teraz wyjeżdżając na szosę, no nie ma porównania yy, tak naprawdę raczej moim zdaniem z New Hollandem, bo ten ciągnik tak naprawdę zapiernicza, widać to i po prostu też czuć to pod yy, jakimiś wzniesieniami, że no ta szybka skrzynia i ten silnik teraz po remoncie zapiernicza to to i nie trzeba redukować, nie trzeba nic zwalniać, po prostu to wszystko idzie. Jest, jest to naprawdę plusem, bo można tak, nie dość, że dojechać szybko do pola, to druga rzecz, nie trzeba nie wiadomo jakich tutaj biegów, bo można wbić też na te terenowe i można tak naprawdę normalnie pracować w polu.
Także tak, on tak do, do, do staczania czy do koszenia to był fajny ciągniczek, tak do jakichś prac szybko ogarnąć.
Tak.
A jest króciutki, yy, więc można skręcić w miejscu. Fajny, fajny ciągniczek.
No. Bratu się tu spodobał, ostatnio jeździł, ale raczej On nie będzie się cofał, tylko szedł do przodu i <laughs> bardziej wybierał technikę inną, prawda?
No. I, tak, sprzedam, sprzedam Z T S a i kupię Z T S a.
Z czasem.
<laughs> Tylko tego nowszego, dziewięćdziesiątego siódmego.
<laughs>
Trzeba, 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 trzeba co, pie, co, co kilka lat iść z ciągnikiem o pięć lat czy cztery lata do przodu.
O, ten w okrągły, nie? O. Tak. I to Z T S A.
<laughs>
Eee, jeszcze podkreślę jedną, jedną rzecz. To jest moje marzenie, ja je spełniłem. Wygląda tak, ja chciałem, komuś się nie podoba.
Trudno.
Jego problem, twoje pieniądze, kupisz sobie co chcesz, zrobisz sobie jak chcesz. Cieszę się. Ja się też cieszę.
Dobra, to wszystko, koniec, żegnajcie, cześć, do następnego.
Tak. Na razie.